Witam ponownie na moim filmie. W poprzednim odpakowywałam całe tutaj zawartość odkurzacza Philips Performer Active. Tak jak wiadomo, jest to odkurzacz workowy, przeznaczony z główną myślą dla alergików. Dzięki swoim filtrom można sobie przeczytać specyfikację na stronie producenta. Pod filmem podeślę, dodam też link do tejże strony. W skład całego odkurzacza wchodzi tak: odkurzacz, rura, tutaj rura metalowa z tutaj dodatkowym takim zaczepem z końcówką ssącą, końcówka szczotka Triactive Plus. Mamy również szczotkę Turbo Brush i tradycyjną szczotkę do powierzchni płaskich, do podłóg. Cały odkurzacz ma fajny opływowy kształt, jest w kolorach czarno-niebieskich, jest średnich rozmiarów, nie jest ani duży, ani mały, jest taki akurat. Oj, teraz nie mogę wyjąć. Fajnym rozwiązaniem przez producenta jest to, że odkurzacz tutaj w tej części ma taką gumowaną warstwę tworzywa, dzięki czemu odkurzając i obijając nim o drzwi czy o meble, jesteśmy pewni, że nic nam się nie obije, nic nam się nie porysuje, zarówno jak i mebel, jak i sam odkurzacz. Tutaj pod tym korpusem mamy pojemnik na miejsce na worek. Tutaj mamy jeden filtr, tutaj mamy cały ten uchwyt na worek. Drugi filtr mamy tutaj schowany z tej strony. Co więcej, pokrętło, dzięki któremu zmieniamy sobie tutaj rodzaj powierzchni odkurzania, czyli tapicerka, meble, dywany, powierzchnie płaskie, guzik, klawisz do włączania i do chowania tutaj kabla. Kabel w tym odkurzaczu jest naprawdę dość długi, ma on około 5,5 metra, tak jak zmierzyłam. Więc może teraz przejdźmy do... Więc teraz może przejdźmy po prostu do przedstawienia szczotek, później go włączę, zobaczymy, jak on działa. Tak więc zaczynajmy.
W zestawie, tak jak wcześniej wspomniałam, jest jedna ze szczotek. Jest to szczotka typowa do powierzchni płaskich. Nie jest ona wpinana w formie klik, tak jak ma to miejsce w przypadku szczotki Triactive. Kolejną szczotką jest szczotka Turbo Brush. Szczotka świetnie się sprawdzi dla osób, które posiadają zwierzęta. Dzięki odkurzaniu tutaj się obraca ten element. Mamy tutaj taką warstwę gumki i takich kawałki szczotki, dzięki czemu świetnie zbiera nam tutaj warstwy sierści czy włosa z powierzchni dywanowych. Tutaj kolejną szczotką i ta szczotka Turbo Brush też nie jest wpinana w formie klik. W formie klik jest wpinana tutaj szczotka Triactive Plus. To jest moja ulubiona szczotka. Tutaj dodatkowo ona jest wpinana na formę klik. Tutaj dodatkowo mamy taki specjalny klawisz, guzik do zmiany powierzchni. Czy odkurzamy powierzchnię dywanową, wykładzinową, czy powierzchnię płaską. Jest ona wpinana tutaj w dość masywną rurę. O. I teraz tak to mniej więcej wygląda. Sama rura w sobie też jest dość solidnie wykonana. Tu mamy specjalny guzik, dzięki któremu przytrzymujemy i regulujemy sobie do naszego wzrostu wysokość tutaj odkurzania. Kolejnym fajnym rozwiązaniem podanym przez producenta jest to, że jeżeli mamy tutaj wpiętą tą rurę, też w formę klik, do całego tutaj węża, który też jest na formę klik, mamy tutaj właśnie tą szczotkę, która fajnie, przynajmniej mi się świetnie sprawdzała, jeżeli potrzebowałam gdzieś w małym zakamarku bądź na tapicerce łóżka czy kanapy odkurzyć po dziecku okruchy, więc nie musiałam specjalnie biec do pudełka i zakładać kolejnej dodatkowej szczotki, bo po prostu ona jest tutaj wysuwana. To jest fajne rozwiązanie, natomiast producent nie pomyślał o tym, żeby podobną szczotkę dać, że tak powiem, luźną do zestawu, gdyż tej nie odczepimy, a jeżeli chcemy odkurzyć gdzieś w takim ciężko dostępnym miejscu, gdzie musimy rozwinąć rurę na maksymalną długość, no po prostu takiej szczotki nam w zestawie brakuje. Możemy sobie to uzupełnić oczywiście szczotką szczelinową, natomiast ja osobiście wolę odkurzać taką. No ale to jest taki jeden z mankamentów tego, ale myślę, że da radę to jakoś rozwiązać.
Dobrze. Tak więc tutaj mamy całą wpinaną też rurę w formę klik. I teraz tak, fajnym rozwiązaniem też jest to, że jeżeli wybieramy sobie tutaj na pokrętle powierzchnię, którą odkurzamy, czyli powiedzmy są to dywany, również tutaj na tej rękojeści ustawiamy sobie pozycję dywanową, powiedzmy, dzięki czemu mamy bardziej, jakby to powiedzieć, bardziej dopasowaną moc odkurzania. Fajnym rozwiązaniem też jest to, o czym producent pomyślał, że jeżeli chcemy na chwilę odstawić odkurzacz, mamy tutaj taki fajny zaczep, dzięki czemu wpinamy sobie tutaj na czas nieużytkowania rurę wraz z szczotką. Zarówno ta szczotka Tri-Active Plus, jak i szczotka Turbo Brush. No ta niestety nie ma. Czyli szczotka Turbo Brush i Tri-Active mają tą opcję, że możemy sobie tutaj tą całą rurę zawiesić. Tutaj zauważyłam, że taka sama opcja jest też również w tej pozycji. Więc zarówno w jednej, jak i drugiej możemy sobie w ten sposób postawić odkurzacz. Odkurzacz sam w sobie nie należy do najcichszych, niemniej jednak, przynajmniej mnie to nie przeszkadza. Jestem z zasady takiej, że coś, żeby według mnie konkretnie odkurzało, musi mieć swoją moc. Mam podobnież inny odkurzacz piorący z innej firmy i on też nie należy do najcichszych, natomiast mega też spełnia swoją funkcję i tak samo jest w przypadku tego odkurzacza. Zaczniemy od może najsłabszej pozycji. Ja go na chwilę włączę. Tak mniej więcej hałasuje. Wiadomo, najmocniej <laughs> hałasuje nam na powierzchni płaskiej, ale tak jak mówiłam wcześniej, dla mnie to problemu nie robi. Moje dziecko jakoś nie jest nadmiernie wrażliwe na punkcie odkurzania. Mam wrażenie, że i tak mniej krzyczy: mamo, wyłącz odkurzacz, bo nie słyszę bajki, jak odkurzam tym, niżeli moim starszym modelem. Co więcej, cały odkurzacz według mnie jest wart swojej ceny. Elementy, które są tutaj dołączone i materiał, z którego są wykonane, są naprawdę Dość masywne. Jest to odkurzacz, tak jak wcześniej wspomniałam, przeznaczony w głównej mierze też dla alergików. Z tego względu, że dzięki swoim filtrom no tutaj nie zanieczyszcza nam dodatkowo powietrza, a jak wiadomo, mamy takie czasy, że zdrowie nasze niestety jest uwarunkowane różnymi czynnikami zewnętrznymi i to powietrze niestety <laughs> musimy o nie dbać. Co więcej, ja ogólnie jestem z niego zadowolona. Myślę, że każdemu, kto będzie chciał kupić w najbliższym czasie albo zastanawia się nad kupnem odkurzacza, warto zaczerpnąć wiedzę na ten temat. Ja często kupując różnorakie produkty, często szukam opinii i filmów na internecie, bo tak jak mówię, no nie zawsze jakoś mega najdroższy produkt może być skuteczny. Ten według mnie jest z takiej średniej półki cenowej i warty uwagi. Myślę, że to wszystko. Jeżeli będą Państwo mieli jakieś pytania, proszę je zamieścić w komentarzach, chętnie na nie udzielę odpowiedzi. Tak jak wcześniej wspomniałam, pod filmem dołączę link do pełnej specyfikacji produktu, gdzie będzie można sobie szerzej poczytać na ten temat. Pozdrawiam!